Z nami kabaret Ślurp, cześć.
Cześć.
Co dziś pokażecie? Czym zamierzacie zaskoczyć jury?
Pokażemy dzisiaj skecze.
I nie będziemy pokazywać piosenek.
Tak dla odmiany.
Tak zaskoczymy.
Zaskoczymy tym, że nie będzie piosenki.
Nawet śpiewać nie będziemy.
Tak, to jest nasz akustyk, on nawet jest zadowolony, bo nie będzie musiał jej puszczać.
Tak, to przykrość później.
A co pokażemy? Pokażemy skecze. My jesteśmy z Białegostoku i chcielibyśmy jakoś tak przybliżyć poprzez pakę nasz region, także może. O, mam nadzieję, że jury nie będzie tego oglądać wcześniej, bo tym chcielibyśmy zaskoczyć, także. No to w jury bądźcie zaskoczeni Białymstokiem.
A tak tematycznie, w jakim kierunku będziecie zmierzać dziś?
Na zachód.
Tematycznie.
Na zachód, tak.
Tak, od wschodu na zachód. Cóż, no nie można powiedzieć, że jest w jednym temacie będziemy się jakoś tak szufladkować. Mamy tak, dużo techniki, dużo... A tak, od techniki do najniższych jakichś poziomów ziemi, można powiedzieć, potem przez ludzi głosujących na różne partie dojdziemy do lotniska, może tak.
Do lotniska.
O, z ziemi w wyżyny. Jeśli to cokolwiek komuś mówi.
Z ziemi do nieba.
Z ziemi do nieba.
Też może obśmiejemy stereotypy Podlasia.
Tak, bo...
Może też jak nas widzą mieszkańców Podlasia, na przykład mieszkańcy Warszawy, Szczecina, Krakowa.
No i przede wszystkim sprawdzimy, czy w ogóle to, co chcemy pokazać w Białymstoku, czy chwyci tutaj w Warszawie. A może i później dalej. No sprawdzimy, sprawdzimy.
I czy też ten nasz jakże piękna gwara, sledzikowanie nasze załapie tutaj.
Tak, też to sprawdzimy.
Tak, bo gdzie nie pojedziemy, to się śmieją z nas i z naszego miasta i my tu by chcieli tak troszeczkę wyjść im naprzeciw, tak z dystansem do siebie, do miasta i zobaczymy, posmatrimy, jak tam będzie i czy będą wszyscy zadowoleni, czy niekoniecznie.
Skoro uważają, że to śmieszne, to zobaczymy, czy będą śmieli na scenie. To jest taka nasza zagadka, czy program układa się pod jury, czy na pakę. Słuchaj, bo tak, chłopaki, dostaliśmy się na pakę. No kurde, teraz ułożyć program, no dobra. Ale tak naprawdę pomyśleliśmy sobie, że jeśli program jest dobry, to obroni się sam. I tak
To chyba najpierw powstaje program, później dopiero was przyjęli. Czy u was było odwrotnie? <laughs> Najpierw was przyjęli, a później powstał program.
wysłaliśmy program, z którego do końca może
Nie mów!
nie byliśmy tak naprawdę, nie wiem, zadowoleni, dorobiliśmy go jeszcze, tylko tak dorabialiśmy go z myślą, może nie o pace, a ogólnie o programie takim naszym całościowym, coś.
Hej, przerobiliśmy 200%, bo najpierw mieliśmy jeden program, później go zmieniliśmy, później znowu zmieniliśmy i wczoraj znowu.
To prawda, wczoraj dopracowaliśmy sketch na dzisiaj, także zobaczymy, co będzie.
I zobaczymy.
To jest najlepsze na spontanie wszystko.
Słyszałem raz, że śmierdzę. To było, chciałbym z tego miejsca ogólnie pozdrowić jurorów i zdementować, bo może i śmierdziałem, ale bo wdepłem, a nie, że ode mnie.
Czasem też usypiamy jury. Czasami.
Ale to nie tylko my.
Nie, nie, akurat jury, no.
Co słyszeliśmy od jury najczęściej?
Od jury.
A, nie śpiewajcie! Oj, może do tego nie
O, nie śpiewajcie.
Oj, nie śpiewamy, no.
śpiewamy, także... Nie. Staramy się nie.
Wszystko na si.
Nie mamy.
Śmierdzicie, nie śpiewajcie. Sio!
I ślurp.
Oj, Marcin, to jest ten temat taki, wiesz, śliski.
I ślurp. No stanąłem blisko mikrofonu, to korzystam.
Zapytaj. Tak, też słyszeliśmy, że słyszeliśmy takie pytanie do jurora było, co się najbardziej podobało w naszym programie?
Tak. A co nie?
A co nie? No, a juror odpowiedział, że no mi najbardziej podobają się skecze Monty Pythona.
Głębokie to było.
I to była ta cała wypowiedź <laughs> a propos naszego sketchu. Człowiek czasem schodzi zadowolony, bo publika fajnie reaguje, a potem dostaje od jurora, można powiedzieć.
Kubeł zimnej wody.
Tak, tak. I pije.
No właśnie, a czy
Potem wraca do Białegostoku na ten minus 19.
opinie jury pokrywają się z reakcjami publiczności w waszym przypadku, czy raczej nie?
Tak pół na pół chyba, nie?
W naszym przypadku właśnie raczej jakoś no ciężko to porównać, bo naprawdę często schodzimy bardzo zadowoleni z reakcji publiczności, a potem właśnie ten zimny kubeł, jak tu Kamil wspomniał, na głowę tam jury wylewa. No ale cóż.
Cały czas do przodu po prostu.
Może kiedyś dorośniemy do jurorów. Na razie no fajnie, fajnie jest to, jak publika się cieszy. I wychodzi 300 osób zadowolonych, a 3 takie.
Trochę wyraźnie czasami mówić. Też mamy problemy z tym, na przykład ja. Czasami się zapomnę i powiem coś
To będzie na internecie, tak? To Kamil zobaczysz, jak to gadasz do mikrofonu.
niewyraźnie czasami coś powiem, dlatego staramy się.
Nie śpiewajcie, jeśli nie umiecie.
Tak. I przede wszystkim, jeśli gracie u siebie, to słuchajcie, sprawdźcie to jeszcze gdzie indziej. I nie przyjeżdżajcie chorzy na przegląd, bo...
Tak, bo może nie być też.
Dzięki.
Także...
I ogólnie trzeba unikać chaosu na scenie.
Aha, i nie stresujcie się tak naprawdę, bo każdy kabaret, który przyjeżdża, bardzo się stresuje.
To nieuniknione.
Przeglądem. A później jest tak, że no niestety my mamy taką przyjemność oglądania kabaretów, bo już pewnie ta pierwsza nasza paka to po prostu łapy chodziły tak. Także ja wychodziłem i każdy sketch, który do tej pory był fajnie zagrany, był po prostu wyłącznie powiedziany. Fajnie popatrzę na młode kabarety, które też tak przyjeżdżają i ma krzyknąć, a to ciężko z siebie wyrzucić. Także spokojnie, nie stresujcie się, będzie co robić.
Na luzie, na luzie.
Tak. Paka, właśnie paka to jest jakiś taki przekaźnik tego, taki stresuje, a tak naprawdę pomyślcie sobie, że to jest zwykły przegląd.
Tak, najlepiej jak to jest pierwszy przegląd pakowski, to jest ogólnie pierwszy przegląd kabaretu, to najlepiej stworzyć sketch o szeptaniu, tylko mówić normalnie albo krzycząc. I wtedy wychodzi, no, wychodzi ten szept taki. Niezamierzony, ale jest.